W niedzielę dziesiątego października w Sosnowcu w hali A K S Niwka rozegrany został kolejny z cyklu ogólnopolskich turniejów dzieci i młodzików w judo. Na listach startowych zarejestrowano około dwieście siedemdziesiąt zawodników z kilkunastu klubów. Bardzo dobrze spisali się reprezentanci z Jaworzna.
Jaworzno reprezentowali moi podopieczni, to jest zawodnicy klubu walki wręcz Partner dwa Jaworzno, działającego przy gimnazjum numer trzy w Jaworznie. W składzie Łukasz Sroka, Kacper Sroka, Szymon Niedzielan, Alicja Kalina i Arkadiusz Ma- y, Małek.
Zawodnicy klubu walki wręcz Partner dwa Jaworzno, podopieczni mistrza Łukasza Proksy, pięciokrotnie stanęli na podium.
Walki były bardzo wyrównane, czasem o zwycięstwie bądź porażce decydowała jedna akcja, chwila nieuwagi. Y, tutaj zadowolony jestem z tego, że udało się realizować założenia taktyczne. Próbowali y, podczas walk stosować te odruchy, te techniki, których uczymy się podczas zajęć samoobrony i tam walki sportowej. Udało się zdobyć pięć medali.
Jako pierwszy z Jaworzna do rywalizacji w kategorii trzydzieści sześć kilogramów stanął uczeń szkoły podstawowej numer jeden, Szymon Niedzielan. Dzięki skutecznemu stosowaniu techniki Osotogari wywalczył brązowy medal. Drugim zawodnikiem z Jaworzna był uczeń szkoły podstawowej numer osiem Łukasz Sroka w kategorii dwadzieścia osiem kilogramów. Po ciężkich pojedynkach z przeciwnikami dysponującymi lepszymi warunkami fizycznymi dzięki skutecznym technikom trzymań w parterze zapewnił sobie trzecie miejsce. Jedyną przedstawicielką płci pięknej z Jaworzna była uczennica szkoły podstawowej numer osiem Alicja Kalina, która jako trzecia zaczęła rywalizację w kategorii czterdziestu kilogramów. Niezwykle bojowa od pierwszych walk starała się narzucić rywalkom swój styl walki. Skutecznie stosując zarówno techniki rzutów ręcznych Taiotoshi, Kubinage, jak i technik w parterze. Wszystkie swoje walki wygrała przed czasem, zdobywając złoty medal.
Dziewczyny dobrze walczyły, ale i tak sobie poradziłam.
Mhm.
A walki były niektóre trudne, a niektóre łatwe. Miałam trudniejsze.
Czwartym zawodnikiem z Jaworzna, który stanął na mecie w kategorii trzydziestu ośmiu kilogramów, był Arkadiusz Małek, uczeń szkoły podstawowej numer siedem. W trudnych pojedynkach z bardzo doświadczonymi zawodnikami stanął na wysokości zadania. Skutecznie walcząc w parterze dotarł do finału, w którym długo prowadził. Niestety w końcówce dał się zaskoczyć i ostatecznie zajął drugie miejsce.
Jedna walka była trudna, reszt... z resztą sobie poradziłem.
I tą najtrudniejszą walkę pamiętasz najlepiej?
Tak. Wygrywałem. Przy końcówce dałem się zaskoczyć i mnie przewrócono.
Jako ostatni do boju w kategorii trzydzieści sześć kilogramów ruszył uczeń szkoły podstawowej numer osiem Kacper Sroka, zdobywając złoty medal. Start w zawodach był bardzo dużym przeżyciem dla naszych młodych sportowców, a zdobyte medale nagrodą za poświęcenie i wytrwały trening. Trener Łukasz Proksa ocenił występ swoich podopiecznych jako udany, choć dostrzegł jeszcze wiele elementów wymagających poprawy w dalszym procesie szkoleniowym. Wszyscy wrócili zmotywowani do dalszej pracy, by przygotować się do kolejnego turnieju, który odbędzie się już w listopadzie.
No obecnie czekają nas w tym roku jeszcze dwa turnieje w judo, w listopadzie, w grudniu. Po nowym roku zaczynamy przygotowywać się już do egzaminów na stopnie zaawansowania w ju-jitsu kyu.
I start w kwietniu taki dosyć ważny dla nas w jiu-jitsu, to jest turniej w Kobyłce za Warszawą.
Życzymy kolejnych sukcesów, a wszystkich chętnych zapraszamy na treningi. Telefon pięćset dwa sto trzydzieści osiem sto osiemdziesiąt pięć.
Zajęcia samoobrony jiu-jitsu, którymi się zajmujemy, są przeznaczone dla wszystkich chętnych. Grupa dzieci, do której trafiają sześcio-siedmiolatkowie oraz grupa starszych, gimnazjaliści i wiekowo wyżej. Tutaj zajęcia, wiadomo, w tym pierwszym, początkowym okresie szkolenia opierają się głównie na takich ćwiczeniach ogólnorozwojowych, to jest kształtowanie koordynacji ruchowej, gimnastyka, sprawność fizyczna, siła, szybkość, wytrzymałość. Przy okazji wdrażane są podstawowe elementy z samoobrony jiu-jitsu, judo, natomiast wraz z postępem technicznym i z wiekiem coraz więcej procentowo jest technik już stricte z judo, jiu-jitsu, coraz mniej tych technik ogólnoroz-, tych, tego treningu ogólnorozwojowego.